Cześć kochana, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu solo podcastu, w którym opowiem Ci o moich ostatnich odkryciach, transformacjach i tym, co doprowadziło mnie do poczucia większej spójności i umiejętności manualnych również. Zapraszam. Na początek chcę podzielić się z Tobą pewną historią. Otóż jestem osobą, tak się czuję i tak też jestem postrzegana przez innych, dosyć sprawną technicznie. Wszelkiego rodzaju nowinki, czy to internetu, czy jakieś technikalia, no kolokwialnie mówiąc, ogarniam. Natomiast wysypuję się na drobnych technicznych aspektach. Czyli na przykład jestem przed spotkaniem, mam zalogować się do aplikacji i dzieje się tak, że nie mogę się zalogować. Mam świadomość tego, że sama sobie tworzę napięcie spowodowane takim wewnętrznym rozedrganiem moim, że coś się może nie udać, że ja nie zapamiętałam hasła, że najkrócej mówiąc coś pójdzie nie tak. I to są rzeczy drobne, natomiast zauważyłam, że po pierwsze pojawiają się one cyklicznie, jest tutaj jakiś schemat, po drugie są to rzeczy naprawdę błahe, które w, wobec innych spraw, które, z którymi całkiem dobrze sobie radzę, są drobne. I zaczęłam patrzeć na to z innej perspektywy, ale zanim to się stało, nagrałam sesję embodiment, przepiękną sesję pracy z ciałem i to jest ze sobą związane, także spokojnie zaraz powrócę do tego pierwszego wątku. Sesję o tym, w jaki sposób swoją niedoskonałość, swoje poczucie niewystarczalności w obszarze bycia mamą, samotnie wychowującą swoje dzieci, dziecko, przetransformować w lekkość i radość macierzyństwa. Nagrałam tą sesję, ponieważ sama odczuwałam jakiś jeszcze też kawałek, który gdzieś tam haczył w tym obszarze i zaszła transformacja wielopoziomowa, ponieważ już nagrywając to, czułam, jak przepięknie płynie, jak ta praktyka wznosi mnie i uskrzydla. Czułam, że to jest coś takiego naprawdę no, płynącego przeze mnie dla innych również. Więc jeżeli czujesz gotowość, to zapraszam Cię do, do praktyki embodiment. Tutaj mocno transformujemy, wchodzimy w ciało, w te blokady w ciele, ukryte schematy, które gdzieś tam haczą, które przeszkadzają i to, co często nieuświadomione, odnajdujemy w ciele, pokazuje nam, nam się w postaci jakiejś części. Często jest to nasza mała dziewczynka, która gdzieś tam woła, nieukochana, albo jakieś historie inne, rodowe na przykład, czy też wcieleniowe też się czasami pokazują. I one nam również te części, kiedy je transformujemy, kiedy przechodzimy z nimi do poczucia mocy, czyli przynosząc i alchemizując to z jednej strony poczucie braku, małości, często jakiś ból, cierpienie, łączymy z naszą ekspansją, naszą przyszłą wersją siebie, wyższym ja, które wszystko widziało, jest wszystkim, to mamy w sobie taką spójność, czyli to, co wcześniej było w cieniu niezauważone, jest uznane, zauważone z jednej strony, z drugiej strony mamy w sobie moc, bo idziemy do tej mocy, aby to objąć i żyć z tym. Niczego tutaj nie ucinamy, niczego nie chowamy, niczego nie zatrzymujemy, nie blokujemy, tylko jesteśmy jednym i drugim. Tamto, co było naszym cieniem, co jest naszym cieniem, wyciągamy do światła i odnajdujemy w sobie moc i sprawczość do tego, aby z tym żyć dalej, iść do przodu, osiągać, marzyć, a być taką wersją siebie, jaką, jaką chcemy być na maksa, w pełni, w takim no, zauważeniu absolutnym jednego i drugiego. Więc ta sesja embodiment w moim przypadku, wracając do tej historii z początku mojej opowieści, mojego nagrania, spowodowała, że ja zobaczyłam siebie jako mamę w świetle. Nie tylko w tym, czego moim dzieciom nie dałam, nie daję, ale również w tym, co wcześniej było zaburzone, czego nie widziałam, jakiej jakości ja im daję. Dużo czułości tutaj i takiego Takiej własnej empatii, empatii do siebie samej się pojawiło. I to spowodowało, że mogłam połączyć się również z tymi częściami mnie, które były niezaopiekowane przez moją mamę. I dlatego ja nie mogłam też pewnych rzeczy zrealizować jako dorosła już kobieta. Zobaczyłam, że jako mała dziewczynka nie dostawałam uwagi i czasu od mamy spędzanego razem na różnych rzeczach manualnych. Moja mama ze mną nie gotowała, nie szyła, nie miała do mnie cierpliwości, nie miała też czasu na to. Takie były czasy, to było, jak mi powiedziała, również w taki sposób jej przekazane z pokolenia na pokolenie. Jej mama nie nauczyła jej tego, że można gotować wspólnie, że można pokazywać, że można bawić się z dzieckiem w kuchni na przykład. Nie robiły tego razem, więc moja mama też nie czuła potrzeby, nie wiedziała nawet o tym, w jaki sposób robić to ze mną, więc tego nie robiła. To z kolei spowodowało, że mała Madzia wyrosła w przekonaniu, że jest niewystarczająca w obszarach takich właśnie konkretnie związanych z czynnościami manualnymi, bo na pracach technicznych, na plastyce w szkole podstawowej już jako ta siedmio-ośmiolatka i później, w późniejszych klasach, miałam poczucie, że to, co tworzę, jest słabe. To mi się nie podobało. Oceniałam to krytycznie, bo też moja mama taka wobec mnie była. Jak próbowałam coś jej pokazać z tego, co zrobiłam, albo zrobić coś przy niej właśnie rękami manualnie, to ona dawała mi sygnał, że to jest niewystarczające, nie chwaliła mnie. Taka była. I kiedy to dotarło do mnie, poczułam najpierw delikatny ucisk w gardle, w żołądku. Zrobiło mi się smutno na moment, a później przeszła przez moją, moje ciało taka duża fala, eksplozja wręcz energii. Zaczęłam też poruszać ciałem w tańcu i poczułam w tej spontanicznej sesji embodiment, że odblokowałam tą energię, tą zamrożoną energię kreacji drobnych rzeczy przez małą dziewczynkę rękami.
I to jest magia tego procesu. To jest magia dla mnie tego uwolnienia z ciała poprzez ruch, poprzez taniec, blokad, które bardzo często mamy nieuświadomione. Momentami są to drobne sprawy, tak jak w moim wypadku, duże rzeczy z poziomu dorosłej kobiety ogarniałam całkiem nieźle i gdzieś tam sabotowałam siebie na poziomie drobnych, małych spraw. Cały czas gdzieś ta mała dziewczynka mnie w tym trzymała, krzyczała w środku: zobacz mnie, zobacz. Ja tak to przeżywałam. No i zobaczyłam. I to jest taki przepiękny proces, do którego też Cię serdecznie zapraszam. Zapraszam Cię, bo to, co nieuświadomione w nas, cały czas steruje naszym życiem. I może to być sterowanie takie jak u mnie, na zasadzie po prostu sabotowania siebie, swoich jakichś tam, w moim przypadku niedużych spraw, a może być to coś, co trzyma Ciebie w miejscu i cały czas nie pozwala Ci iść do przodu po więcej, po lepszą pracę, po lepszą relację, po więcej miłości w Twoim życiu. Zobacz, jak jest u Ciebie. Poczuj to. Zapraszam Cię do tego. Dziękuję za wysłuchanie, zasubskrybuj nas. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się. Cześć.